Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw m.in. Młodzież w Krośnie kolejny raz obudzi miasto. Rzeszów zachęca do korzystania z komunikacji miejskiej. Zobaczymy także otwarcie nowego sektora pasterskiego w skansenie w Sanoku. Młodzi mieszkańcy Krosna i okolic ponownie mają szansę zrealizować swoje inicjatywy. Rozpoczęła się czwarta edycja programu Obudźmy Miasto, w którym osoby w wieku od 13 do 25 lat mogą zgłaszać swoje pomysły na działania w mieście i otrzymać nawet do 3000 zł na ich realizację.
W tym roku będzie jak zwykle dużo wspaniałości dla młodych osób. Przede wszystkim to, co zawsze, czyli takie oddawanie odpowiedzialności w ich ręce, czyli jeżeli ktoś młody w wieku 13-25 lat uważa, że czegoś w Krośnie brakuje, że może chciałby z czegoś skorzystać, a tego nie ma, to jest taki moment, żeby powiedzieć tak, jakby mogę to zorganizować, mogę przyjść do Obudźmy, zgłosić pomysł i coś, czego mi brakuje, może w tym mieście się zadziać. Czyli jak zwykle młodzież może zgłaszać pomysły na różnego rodzaju inicjatywy. Mogą być bardzo przeróżne, od warsztatów, przez mecze, przez wystawy, przez takie rzeczy, które być może nawet teraz nam dorosłych nie przychodzą do głowy. Mogą zgłaszać swoje pomysły, mogą dostać dofinansowanie, myślę, że całkiem wysokie, bo do 3000 złotych. Wezmą udział w warsztatach takich wspierających w realizowaniu inicjatyw. Poznają osoby, które działają w sektorze kultury, edukacji, samorządowości w Krośnie i będą też mieć opiekę tutorską, w tym roku może trochę inną, bo taką bardziej skupioną na rzeczach miękkich, na odkrywaniu mocnych stron. Zależy nam na tym, żeby młodzi ludzie nie tylko nauczyli się, jak organizować warsztat, koncert czy jakąkolwiek inną inicjatywę, ale zobaczyli też, że mają w sobie potencjał i że realizując te inicjatywy, to trochę jak takie szlifowanie diamentów, żeby móc sobie posprawdzać, jakie mam mocne strony, jakie mam zasoby, bo gdybym ich nie miał, nie miała, to tej inicjatywy bym nie zrealizował, nie zrealizowała.
Dotąd odbyły się już 3 edycje programu Obudźmy Miasto, a w przestrzeni miejskiej wykonano wiele ciekawych projektów. Wszystkie były od początku do końca wymyślone, przygotowane i zrealizowane przez młodzież.
Naszą inicjatywą był koncert organizowany na rynku. Pierwsza edycja. Druga edycja to było Metalowe Krosno, które było organizowane w Centrum Aktywności Młodzieży, na którym wystąpiło kilka zespołów. Oprócz nas wystąpił zespół Wieża, wystąpił... Ktoś jeszcze wystąpił? Sementa na pewno jeszcze wystąpiła, z tego co pamiętam. No i była to o wiele lepsza, większa, mocniejsza, głośniejsza i fajniejsza inicjatywa. O wiele więcej ludzi też przyszło. Jedynym minusem, który bym chciał poprawić w tej edycji, bo planuję zrobić kolejne metalowe krosno jako Radion z chłopakami, to żeby wyjść z tym na rynek, bo na rynku po prostu nawet jak jakaś osoba będzie przechodzić po prostu przez rynek, to jakoś tam ją złapiemy, ściągniemy do siebie.
Moim zdaniem jest za duża konsumpcja ubrań i chciałam, żeby ludzie przynosili swoje i takie jakby najtańsze, najprostsze, takie puste ubrania, żeby namalować na nich coś swojego. Dlatego to wymyśliłam. Bo ja dzięki temu się odblokowałam na ludzi. Zauważyłam, że nawet dobrze mi to idzie i mi się to podoba, więc moim zdaniem warto spróbować. I nawet fajnie też wciągnąć jakiegoś przyjaciela, bo ja właśnie prowadziłam z przyjaciółką te warsztaty.
Inicjatywy młodych będą realizowane od 1 października do 15 grudnia bieżącego roku na terenie całego miasta. W sobotę 17 sierpnia Ustrzyki Dolne tętniły życiem podczas Festiwalu Produktów Podkarpackich. Wydarzenie uświetniło otwarcie Bieszczadzkiego Centrum Dziedzictwa Kulturowego Fanto, dawnej rafinerii, która po rewitalizacji stała się nowym sercem lokalnej tradycji. Podczas wydarzenia uczestnicy mieli okazję spróbować regionalnych specjałów i podziwiać kulinarne popisy Andrzeja Polana. Festiwal obfitował w warsztaty i atrakcje dla rodzin, a dzień zakończył się koncertami zespołu Ponad Chmurami oraz Urszuli, która porwała publiczność swoim występem. Rzeszów promuje ekologiczne formy transportu, takie jak jazda na rowerze czy korzystanie z komunikacji miejskiej. Od 16 do 22 września w Rzeszowie odbył się Europejski Tydzień Mobilności, podczas którego mieszkańcy mogli skorzystać z licznych atrakcji, zniżek czy darmowych przejazdów.
Trwa Europejski Tydzień Zrównoważonej Mobilności. Jak zawsze staram się każdego dnia zachęcać, ale w tym tygodniu szczególnie mocno do korzystania z komunikacji publicznej. Zależy nam na tym, żeby mieszkańcy wykorzystywali te alternatywne środki poruszania się, żeby zostawili samochody, którymi bardzo często podróżuje jedna osoba, a powodują one dość duże korki. Liczba miejsc postojowych w centrum Rzeszowa, wiadomo, jest ograniczona. Są z tym pewne problemy. Korzystajmy z komunikacji publicznej. Zachęcamy wieloma działaniami, ale między innymi tak zwanym współdzieleniem przestrzeni publicznej, bo to jest hasło przewodnie Tygodnia Mobilności. Chcemy pokazać, że te przestrzenie parkingowe mogą służyć nie tylko samochodom indywidualnym, bo na trzech parkingach wytypowanych na terenie Rzeszowa znajdą się i parklet, czyli taka przestrzeń dla osób chcących odpocząć, ale także stojaki rowerowe, żeby pokazać, że te miejsca są dedykowane także korzystającym z rowerów.
W ramach akcji mieszkańcy mogli zwiedzić rzeszowskie piwnice w promocyjnych cenach, skorzystać ze specjalnego przejazdu najstarszym autobusem miejskim czy zwiedzić nowoczesny dworzec lokalny. Finał akcji, który przypadł na 22 września, był dniem darmowej komunikacji miejskiej dla wszystkich.
Skansen w Sanoku otworzył nową przestrzeń dla zwiedzających. 8 września podczas 32. edycji Europejskich Dni Dziedzictwa został udostępniony sektor pastersko-hodowlany.
Tak, sektor, który kilka lat temu już został wybudowany. Dzisiaj mamy tą przyjemność udostępniania go dla zwiedzających. To wszystko też w ramach wydarzenia, jakim jest Europejskie Dni Dziedzictwa. To wydarzenie takie, które my co roku obchodzimy, organizujemy i no, dzięki temu też dzisiaj możemy się tutaj też spotkać i będziemy mogli dzisiaj już uczestniczyć w otwarciu. Rozpoczęliśmy to prelekcją doktora Huberta Osadnika, który wprowadził nas w świat Wołochów, a teraz będziemy kontynuowali już to na sektorze, gdzie pełno atrakcji.
A wśród nich m.in. pokazy czesania wełny, gry na trąbicie, wyrobu sera, a także warsztaty zielarskie.
W ramach Europejskich Dni Dziedzictwa udostępniamy właśnie całe przedpole i też będziemy pokazywać, jak wyrabia się sery, jak wykonujemy czesanie owiec, także że to wtedy będzie udostępnione dla wszystkich zwiedzających.
Projekt sektora pasterskiego był realizowany przez ostatnich kilka lat. Dziś można zwiedzić jego w pełni wyposażoną wersję, dzięki której można poczuć, jak żyła, mieszkała i uprawiała ziemię ludność wołoska.
Przenosimy się w tą część Bojków, Łemków, czyli teren Bieszczadów, Beskidu Niskiego. To jest sektor, który tak łączy i jedną, i drugą część naszą wystawienniczą tych dwóch sektorów. To jest rekonstrukcja, no do dnia dzisiejszego nie zachowały się elementy świadczące o tej dawnej kulturze wołoskiej, a dlatego odtwarzamy, ale myślę, że jest to tak dobrze przygotowane, że zwiedzający nie będą w stanie odróżnić tej rekonstrukcji od tego, co rzeczywiście kiedyś stało pod Połoninami.
To jest ta ludność, która przemieszczała się z terenu Półwyspu Bałkańskiego w różnych latach i w różnych sytuacjach i w różny sposób i dała podstawy do grup etnograficznych współczesnych gór.
Wołosi to grupa etniczna, która niegdyś zajmowała się pasterstwem, jednak wśród Wołochów znajdowali się również rycerze, z których wywodziły się znane polskie rody szlacheckie.
Dali początek wielu polskim rodom szlacheckim, herbu Sas głównie. Ale jeśli chodzi o pasterstwo, to tak, a równocześnie dali początek gospodarce pasterskiej w górach. A więc to, co mamy tutaj za mną, szałas i tam wyrób sera podpuszczkowego, to jest takie dla nich najbardziej charakterystyczne. No i wszystkie takie związane nazewnictwo z nazwaniem gór, Wszelkiego rodzaju magury, przesłupy i zbory. To wszystko to, co zobaczymy na całej mapie Karpat, to tutaj w górach, to jest ich zasługa, a przede wszystkim gospodarska pasterska.
Zajmujący powierzchnię 1,5 hektara sektor pasterski zlokalizowano na śródleśnej polanie na obrzeżach parku. Można go zwiedzać podczas wizyty w skansenie, a godziny otwarcia dostępne są na stronie Muzeum Budownictwa Ludowego w Sanoku. Zakład produkcyjny branży motoryzacyjnej BWI Group w Krośnie obchodził swoje 80-lecie. Od początku swojej działalności fabryka wyprodukowała ponad 300 milionów amortyzatorów.
Nasza firma ma 80 lat tradycji. W ciągu tych 80 lat tradycji przeszliśmy wiele transformacji i zmian. Obecnie jesteśmy w transformacji, która jest największą transformacją w naszym zakładzie. To jest 2.0. Tak to nazwaliśmy, bo jest to transformacja, która zmienia nasz zakład na zupełnie inny, nowy, lepszy. Nie jest to doskonalenie, jest to zmiana. Ona odbywa się we wszystkich aspektach, zaczynając od produktów, przez wytwarzanie, przez załogę, którą stale kształcimy, przez continuous improvement, takie nasze ciągłe doskonalenie, które osiągnęło nową formę. Dla nas to jest E-Way, czyli angażowanie wszystkich pracowników, przez rosnącą liczbę sugestii i pomysłów doskonalących.
W ramach obchodów jubileuszu była okazja, aby poznać losy zakładu, który rozwijał się i zmieniał przez 80 lat. Historię fabryki przybliżyły okolicznościowe przemówienia oraz premiera jubileuszowego filmu.
Ja bym powiedział, że najważniejszy w tym zakładzie zawsze byli ludzie i tak jak mówiłem, ludzie się nie zmienili, ludzie są zawsze solą tego zakładu. To, co się zmienia w technologii, to, co się zmienia w asortymencie, w technologii, to jest wspaniałe, ale ważniejsi są ludzie i to jest dla mnie najważniejsze, że przez te lata, długie lata, które tu pracowałem, mieliśmy dobry kontakt i gdy spotykam, że tak powiem, swoich ludzi na mieście, zawsze jestem dobrze witany i ja jestem zachwycony tym, że możemy sobie porozmawiać i możemy normalnie po ludzku uśmiechnąć się do siebie.
Firma BWI Group od lat produkuje amortyzatory dla największych marek samochodowych, jednak nie jest to jedyny obszar ich działalności.
Produkujemy amortyzatory aktywne i pasywne, budujemy je w moduły. A również wytwarzamy stabilizatory przechyłu. Jednym z takich kluczowych projektów to są stabilizatory przechyłu do Forda Bronco, amortyzatory aktywne do Forda, do Ferrari, do Lamborghini. Oprócz tego jesteśmy dumni z produkcji, którą przejęliśmy rok temu. To są właśnie wymienione przeze mnie stabilizatory przechyłu, jak i poduszki, na których lokowane są silniki albo podwieszane są silniki w sportowych samochodach, w AMG oraz w Porsche.
Podczas wydarzenia miało miejsce symboliczne posadzenie drzewek upamiętniających ten dzień, a także inauguracja farmy fotowoltaicznej, która zabezpieczy 6% potrzeb energetycznych na zasilenie zakładu.
Tegoroczne lato w Polsce było wyjątkowo dramatyczne. Strażacy ostrzegają, że nadchodzące sezony mogą przynieść jeszcze większe zagrożenia. Ekstremalne zjawiska pogodowe, takie jak powodzie, susze, rekordowe upały i trąby powietrzne, spowodowały poważne szkody, zmuszając służby do licznych interwencji. Na Podkarpaciu strażacy wyjeżdżali do akcji prawie 15 tysięcy razy, a w całym kraju interweniowali około 250 tysięcy razy. To wzrost o 63% w porównaniu z sytuacją sprzed dekady.
Zmiana klimatu przyspiesza na naszych oczach. W tym roku doświadczyliśmy upalnego i suchego lata, które spowodowało suszę hydrologiczną, a zaraz po nim ekstremalne powodzie. Na południu Polski wystąpiły ulewne deszcze i nawałnice, które doprowadziły do ewakuacji ludności, zalania domów, wsi i miast. Bo skutki zmiany klimatu najbardziej wpływają właśnie na gospodarkę wodną. Służę wiele lat, ale czegoś takiego nigdy nie widziałem. Doświadczyliśmy rekordowych temperatur, groźnych nawałnic i powodzi błyskawicznych. Wszystkie jednostki OSP w Polsce były w pełnej gotowości do walki z kataklizmami.
Strażacy ochotnicy wypompowywali wodę z zalanych pomieszczeń, usuwali drzewa przewalone na jezdnie, ratowali dobytek ludzki.
Najtrudniejszą akcją, w jakiej brałam udział, było usuwanie skutków klęski żywiołowej, jaką była trąba powietrzna w miejscowości nieopodal. Nasza jednostka jako pierwsza dojechała na miejsce zdarzenia. W tym roku najczęściej interweniowaliśmy po skutkach intensywnych burz, były to wiatrołomy, były to podtopienia, ale często też jesteśmy dysponowani do pożaru traw i nieużytków spowodowanych suszą.
Jeżeli kryzys będzie się pogłębiał, coraz częściej będziemy doświadczać takich naprzemiennych, skrajnych zjawisk, które są dla nas ogromnym zagrożeniem.
Są ludzie, którzy zawsze działają na pierwszej linii frontu. Strażacy. To oni wspierają nas w walce ze skutkami zmiany klimatu.